Cześć, ja jestem Zwiadowca Jump, a to jest nowy film na moim kanale.
Mianowicie dzisiaj kolejny odcinek z Daily Contentu. No i dzisiaj będziemy skakać na skoczni w Engelbergu K125. Tak jest, już ładowanie skoczni. No i możecie przed konkursem jeszcze zostawić subskrypcję. No i możecie skomentować filmik. Także rekord skoczni pobity 20 lutego, tak samo jak na Wiśle. Wynosi on 147,5 metra, 88%. Mam nadzieję, że to jest dosyć dobry wynik, przynajmniej wystarczający. 3,5 metra za wcześnie. Aj, kurczę, no co ja zrobiłem po prostu. Jeszcze przewrotka w tym momencie. Nie, no po prostu to jest niemożliwe. 120,5, ja się w ogóle nie dostanę chyba. Dostałem się, ale ledwo, kurczę, co ja zrobiłem w tym momencie? Co to w ogóle było? Ja nie wiem, co tu się w ogóle wydarzyło. 78%. I jest, kurczę, 2,5 metra za wcześnie. No właśnie nienawidzę pod tym kątem Engelbergu, ponieważ nie wiem dokładnie, gdzie się wybić, nie potrafię. Poza tym tu się leci wysoko i później się spada. Myśli się, o, rekord będzie 150 w ogóle. A tu, kurczę, jest 140, no. A po pierwszej turze jestem w czołowej dziesiątce i myślę, że możemy uznać to za osiągnięcie. 94%. Mam nadzieję, że to wystarczy do dobrej odległości. Ponad 1,5 metra za wcześnie. Jest za zieloną linią! Kurczę, już się bałem, że znowu się przewalę, ale jest za zieloną linią i jest bardzo dobrze. 143 metry. Minus 13,5 punktu za ten skok i finalnie dziesiąty, no. Tak trochę średnio, no ale jestem dziesiąty i nie można narzekać, ponieważ nie jest to najgorsza lokata na Engelbergu. Engelberg 10. miejsce i teraz drugi konkurs, nie druga skocznia. No i mam nadzieję, że będzie bardziej szczęśliwe, bo naprawdę już, kurczę, nie lubię tej skoczni i fajnie by było pobić rekord. Jest wiatr w plecy, ale tu naprawdę rekord mam bardzo dobry i ciężko będzie go pobić. Wiatr w plecy, potrzebuję 140 metrów polecieć. 1,5 metra za wcześnie. No i chyba jest. Nie, no nie ma. Tak jak mówiłem, wydaje się, że skoczę gdzieś tam daleko, a tak naprawdę pod koniec lotu spadam. 138 metrów, także niespełna 10 metrów do rekordu skoczni. No i jest piąta lokata, także nie ukrywam, że dosyć fajnie. Ło, teraz potrzebuję skoczyć 150 metrów, przecież to jest jakaś niebywała odległość, no. Niemożliwe, żeby botle skoczyły.
I teraz akurat świetne wyjście z progu. Lecimy po rekord! Jest rekord! Nie ma 150 metrów, ale jest nowy rekord skoczni. I to na pewno jest dobrym osiągnięciem. 149 metrów. Jest fenomenalny skok. Nie ma 150, tak jak powiedziałem, ale to nie jest ważne, ponieważ no pewnie w czołowej siódemce się utrzymam, bo byłem piąty. A nie, bo to dopiero pierwsza tura, to jestem trzeci, tak jest. Jest to fenomenalny wynik. No i 151,5 metra teraz potrzebuję, co? No ale ciężko będzie powtórzyć takie wyjście z progu. A, no tak, 2,5 metra za wcześnie. Ale warunki jakieś w ogóle oszalałe, kurde, no. No i na dwie nogi, no. Nie wiedziałem, jak lądować, no. 138,5 metra, no niestety. Dobra odległość, także jestem dosyć spełniony w tym odcinku, ale niestety lokata końcowa słabiutka. No tak niestety jest na tej skoczni. Plus 4 zaufania trenera w sumie to mi nic nie daje, ponieważ i tak mam 100%. No i widzimy się w następnym odcinku już, czyli na turnieju czterech skoczni w Oberstdorfie, Garmisch-Partenkirchen, w Innsbrucku i Bischofshofen. Tak jest. Także do zobaczenia i pa pa. I teraz akurat świetne wyjście z progu. Lecimy po rekord! Jest rekord! Nie ma 150 metrów.